Co robisz?
No co robię? Robię zapoznanie, że tak powiem, z rajdem. No my jesteśmy po zapoznaniu z odcinkami. Trochę szkoda, że nie jedziemy. Piękne odcinki. No nigdy tutaj, powiem szczerze, wam nie byłem, że tak powiem, tylko turystycznie w Szczyrku czy w Wiśle, ale nigdy rajdowo. No świetne są te odcinki, potwornie trudne, taki level, myślę, małopolski, taka troszkę zawoja. Mocno zniszczone, dziurawe, bardzo, bardzo wymagające, ale no, uwielbiam takie O S-y. No i jakieś tam różne swoje sprawy przyszłościowe, mam nadzieję, rozwiązuję. Jakieś tam przymiarki do różnych samochodów, do różnych konstrukcji, do różnych zespołów. No i zobaczymy, co ta przyszłość przyniesie.
No właśnie, stoimy na tle Rally czwórki, czyli twojego przyszłego wyboru. Tego ci życzymy.
No nie dziękuję, żeby nie zapeszyć. Tak, no jakby zdecydowałem się to, jak już też oficjalnie o tym powiedziałem, że, że, że i taka jest prawda, że, że no nie chcę. Albo zrobię to tak, jak należy, czyli będę jeździł w rajdach w sposób profesjonalny, albo to, albo to rzucę. Ale powiem szczerze, że chyba ja jestem pełen optymizmu, nadziei i myślę, że w kwietniu się zobaczymy na jakiejś tam tarmaku, a może na Świdnicy, zobaczymy.
Nie rzucisz tego, bo jak opowiadałeś o tych O S-ach, to już widziałem tą gwiazdkę wokół, <laughs> także nie ma szans. No ale skąd ta decyzja, żeby jednak no, poddać się temu samochodowi, bo on miał swoje momenty, dużo kaprys już od Świdnickiego, ale jednak zawsze gdzieś tam przełknęłeś to, ale na, po śląsku powiedziałeś dosyć.
Po śląsku powiedziałem dosyć, bo, no bo ileż można tak naprawdę. Kibiców mamy mnóstwo, banery, jakieś różne plakaty na trasie, ludzie nas dopingują, a ja nie mogę przejechać pętli rajdowej, bo oszczędzając auto, bo naprawdę, uwierzcie mi, ja tym samochodem jeździłem tak, żeby nic nie urwać, bo wiedziałem, że każda redukcja biegów zbyt agresywna to jest zaraz będzie jakiś problem, zaraz jakaś urwana półoś. I mimo to, to się poddawało, tak? Doszliśmy do takiego momentu, że my nie wiedzieliśmy, co poprawić już w tym samochodzie. Już nie było to kwestia pieniędzy, tylko po prostu no jakby wiedzy. I tak przystąpiliśmy do sezonu. Widać, to też nie wystarczyło. No bo postanowiłem, że po prostu nie chcę marnować swojego czasu w rajdach na naukę tego, jak trzeba serwisować samochód, tylko ja się chcę zająć sportem i się uczyć, jak rozwijać się jako kierowca i jak rozwijać naszą załogę z Jackiem, tak? Czyli jak po prostu zdawać, stawać się szybszym i bardziej skutecznym kierowcą rajdowym, a nie tym, czy dana półoś wytrzyma, czy nie. Ta konstrukcja, która stoi za mną, no Rally cztery, no wiemy, jak to wygląda, tak? To, to jest urządzenie tak jak telefon, no, odblokowujemy, dzwonimy, odpalamy, jedziemy, to jest dosłownie tak działa i naprawdę oczywiście wszystko się może zepsuć, ale prawdopodobieństwo, że taka Rally cztery się zepsuje, jeżeli nic nie nawywijamy, no jest pewnie kilkadziesięciorazykrotnie mniejsze niż, e, niż takiego zwykłego, powiedzmy, N-grupowego samochodu.
Ale z drugiej strony taką czwórkę trudniej sprzedać medialnie. Trzeba się mocno postarać, no i trzeba być już w czubie tej klasy, no bo jednak zasłynęłeś z tej, z tej B M-ki, że jednak to B M W takie dość nietypowe, no i tym sobie zaskarbiłeś serca kibiców.
No tak, bo to nasza klasa, ten N A T trzy, jak to już wcześniej <laughs> mówiłem, no jakby dla mnie to nigdy ta klasa nie istniała i nie ma żadnego znaczenia. No bo jak można mówić o jakiejś klasie, gdy jest jeden zawodnik, czyli Jacek, no mnie to totalnie nie interesuje. Ja potrzebuję wyników sportowych, ja potrzebuję rywalizacji sportowej, mnie to nakręca, motywuje do działania, spędza jakby sens powiek, a jechanie dla pucharu, aby, aby, aby jechać, no to takie tematy mnie w ogóle nie interesują, ale ja widzę też, co... Masz rację, podzielam twoją jakby tezę, że B M K jest bardzo autem e, może medialnym, może takim dającym frajdę kibicom i to prawda, e, ale uważam, że przy odpowiednim poziomie sportowym, takim autem, przy mega zaciętej rywalizacji z chłopakami, którzy dzisiaj się biją do ostatniego rajdu, przecież nic nie jest rozwiązane w ośce, czy też w klasie rally czwartej, e, to też doda kolorytu i myślę, że jakbyśmy mogli się, mieli możliwość dołączenia do tej rywalizacji, to no, uważam, że potrafię, ale weryfikacja może nastąpić na Świdnicy. Ja w siebie wierzę, wierzę w Jacka, w, nasz, w naszych partnerów i, i myślę, że będziemy w stanie walczyć.